Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret od Judei do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem.
I e, życzę Państwu przede wszystkim dużo zdrowia, spełnienia marzeń. Pamiętajcie, że nasze instytucje, nasze jednostki, nasi pracownicy działający w różnych instytucjach, organizacje pozarządowe są zawsze po to, żeby Państwu pomóc. I na pewno wiecie doskonale, że drzwi nie zamykamy przed każdym człowiekiem, który potrzebuje tej pomocy. Wszystkiego najlepszego w tym wyjątkowym dniu, dużo zdrowia i pomyślności. Dziękuję bardzo.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Razem. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.